Hejka! W kolejnym dniu vlogowego tygodnia. Także łączę się z Wami od razu po nagrywaniu zakończenia do poprzedniego dnia. Dlatego, że no muszę troszeczkę nadgonić, bo już jest 30, a ja dzisiaj nie mam żadnego filmu dla Was i po prostu tak muszę to jakoś się sprężyć z tym, żeby dzisiaj ponagrywać. Pogoda jest dzisiaj szara, taka dosyć zimno jest, więc nie wiem. No cały czas rozważałam spacer, ale niestety no warunki nie pozwalają na to. Czekajcie, tak obracam się. Właśnie siedzę przy obiedzie, mam tutaj pierogi podgrzane. Tak na szybko dzisiaj obiad, bo nie chciało mi się stać przy garach, nie było czasu i w ogóle weny na to. Moi drodzy, i co? No i później się z wami połączę, jak już... Pokażesz wszystkim, jak prasujesz? Pokażesz wszystkim, jak się prasuje?
Co ludzie nie wiedzą, jak się prasuje.
Nie wiedzą, jak ty prasujesz. Może masz jakąś opracowaną tą metodę niespotykaną.
Beznadziejnie. No, moja metoda polega na tym, że prasujesz tak, że jest jeszcze bardziej pognieciony niż był.
<laughs> Fajna ta biała koszula, podoba mi się. Wiesz?
Wstępno?
Dlaczego tak rzadko w niej chodzisz?
W ogóle rzadko chodzę w białych koszulkach.
Nie lubisz?
No, jakoś tak zazwyczaj zakładam. No. I większe okazje tylko. Może jak zrobię wreszcie porządek w szafie, który odwlekam od pół roku, to może zacznę częściej w nich chodzić.
Ze mną na randkę jutro pójdziesz? W koszuli?
Nie wiem, zobaczymy. Kto wie.
Fajnie by było. Jakie ma włosy już zmierzwione. I to zawsze się nie chce tak prasować.
Ja nienawidzę prasować.
Ja jak mam dla faceta prasować, to jeszcze, ale swoich rzeczy jakoś tak mi się nigdy nie chce. Nie wiem czemu.
Płać sobie podwójnie.
Że może ten... Byś tutaj opowiedział jako fachowiec już, który ogląda filmy notorycznie.
Nie jestem fachowcem.
No ale możesz się już uznać za takiego klasowego krytyka filmowego.
Ale skądże znowu?
No, że wiesz, no już tyle filmów widziałeś, to już masz rozeznanie o gatunkach.
No to mnie nie czyni krytykiem.
A czym cię czyni? Kim właściwie?
Widzem, kinomanem.
Kinomanem. Filantropem.
Tak.
Nie, to się jakoś inaczej nazywa.
Filatelistą.
<laughs> Nie, filatelista to jest ten od znaczków.
Jestem filologiem.
No filologiem na pewno jesteś. Ale czasem takie epitety lecą.
Bo jestem filologiem germańskim.
No i?
No to nie muszę się posługiwać.
Proszę nie poruszać tutaj żadnych takich...
Nie muszę się posługiwać przepiękną polszczyzną, bo nie w tym kierunku się kształciłem.
Mhm. Ale ja się muszę poruszać w polszczyźnie poprawnej, bo inaczej mnie korygujesz.
Już przestałem cię korygować.
No czasami się zdarzy. Znaczy może nie mówisz, ale myślisz o tym, że powiedziałam coś źle.
Rzadko kiedy.
<laughs>
Ty skąd wiesz, o czym ja myślę?
No tak mi się wydaje, że tak robisz.
No to wydaje się, a tak jest, no to jest taka trochę różnica.
No. No ale zgadzasz się poniekąd.
Nie zgadzam się po niej.
Nie? Nie myślisz o tym, Boże, jakie ona U powiedziała. <laughs> Powiedziałam to z premedytacją.
Ech.
<laughs> No ale chyba mnie kochasz, czy nie?
Kocham cię, kocham. Przez CH cię kocham.
Przez CH?
Kocham cię.
Dobrze, Radziu, dobrze. I słusznie. Jutro będę mogła się w końcu pomalować.
No co, dzisiaj nie mogłaś?
No wiesz, no tak bez okazji jakiejś szczególnej.
No co? To jakiś problem jest?
No, mam resztkę podkładu. No to już lepiej zostawić na imprezę.
No, to jest jakiś argument.
<laughs> Bo ze mnie będzie i co? A tak nie pójdę do klubu. Chociaż pewnie już moi oglądacze się przyzwyczaili, że bez makijażu jestem na filmach. A ty się przyzwyczaiłeś?
No tak. Dlaczego miałbym się nie przyzwyczaić?
Nie wiem, może wolisz, jak mam makijaż.
Ile razy o tym rozmawialiśmy?
Nie wiem.
Dużo.
Że uważasz, że...
Że kobieta nie potrzebuje makijażu, żeby wyglądać ładnie.
No to dobrze uważasz. W ogóle kobiety na YouTubie cię uwielbiają, Radosławie.
No a przestań.
Jedna nasza widzka to nawet ma syna, który ma tak na imię. To chyba coś znaczy.
Biedne dziecko.
No, Radosław! Proszę cię. Właśnie fajnie, że ma tak na imię, bo to jest ładne imię, takie szlachetne.
Mi się nie podoba.
Ale mnie się podoba. Ile ty tą stronę jeszcze będziesz prasował? Aż się przeżresz na drugą stronę tym żelazkiem?
Chcesz mi pomóc z tym?
Chcę.
No to proszę bardzo.
Prasuję cię, będę nagrywał.
Proszę bardzo. Tylko proszę ominąć ten syf, który tutaj jest na parapecie.
No to może być ten problem.
No to trzeba ładnie kadrować. Proszę bardzo. Perfekcyjna pani domu. A widać mnie, czy widać co?
No, jak poniosę do ciebie, to będzie widać syf na parapecie.
No cóż. A jaki efekt chcesz, żebym uzyskała?
No, żeby była jak najmniej zagnieciona.
No ale to już nie prasuje w ogóle.
No to dlaczego się mądrzysz, jak ja to robię?
Bo jestem mądra. I muszę pokazywać to światu. Proszę nam nie pokazać, trudno, zobaczą syf. Takie jest życie, nie zawsze jest posprzątane. No pokaż na mnie, no przecież no... Hello! <laughs> No Radosław, no każdy ma ciuchy w domu, tak? Każdy ma jakieś ciuchy porozwalane.
Nie mieścisz się w kadrze.
Jak to się nie mieszczę?
Albo żelazko, albo ty.
No to lepiej ja. <laughs> No. Każdy ma jakieś ciuchy, każdy ma jakiś bałagan. I co? To jest takie szokujące? No. Trudno, no co? Zaraz to posprzątam. Tak? W ogóle czemu ty na lewej stronie prasujesz?
Nie. Żeby potem poprawić na prawej jeszcze.
Aha.
Jeszcze są rękawy niezrobione. Kołnierzyk by się przydało przejechać. Szoruj, szoruj.
Czy ty mi właśnie polecenia dajesz?
Tak?
Proszę na mnie kamerować. Co to za polecenia na tym publiczne? Co ja w wojsku jestem?
No jakbym cię zgolił do łyso.
<laughs> Radosław. Żebym ja ciebie nie zgoliła.
Nie, a potem ze mną zerwiesz.
No jak będziesz łysy, będziesz mnie kochał, to i tak z tobą będę, no ludzie. Że włosy odrosną. Tak? Tak?
Pewnie tak.
<laughs> Możesz powiedzieć, dlaczego prasujesz białą koszulę.
No potrzebuję do pracy.
<laughs> No. Ale to po prostu te korporacyjne przepisy czasem mnie rozwalają. Oni tak w każdej sytuacji oni wam wysyłają takie rozporządzenie, co macie robić?
No, w każdej chyba nie.
Mhm.
Do toalety mogę chodzić po swojemu.
<laughs> Dobrze, Radosław, daj kamerę mi. Proszę dokończyć.
Aha, już się naprasowałaś?
Dobrze, to ja <laughs> pójdę oddać się mojej pracy <laughs> dodatkowej.
Już się namądrzyłaś?
Już się namądrzyłam, już się napracowałam, zresztą jest 9 minut, więc muszę tutaj skończyć. I tak. Chyba że chcesz jeszcze coś powiedzieć. Możesz powiedzieć parę słów ratunku.
No. Niewiele lepiej ode mnie to zrobiłaś.
No, słucham? Co uważasz, że źle to wyprasowałam?
Prawie wcale nie wyprasowałaś, przejechałaś tylko tam, gdzie ja byłem.
No chyba se kpisz, człowieku. Dobra, kończymy.